Hej, zapraszam Was dzisiaj na recenzję majowego pudełeczka BEGLOSSY. Dostałam to pudełko w ramach konkursu na ambasadorkę BEGLOSSY, ale moja opinia będzie całkowicie szczera i taka całkowicie moja, także zupełnie nie naciągnięta, <laughs> tylko taka szczera, jak wiecie, że potrafię być. Pudełko przyszło do mnie dość niedawno i tak naprawdę trzeba było na nie czekać naprawdę długo, dlatego że um, chyba planowo powinno być jakoś siedemnastego maja, przyszło z końcem maja. Przez to znalazł się tutaj produkt dodatkowy, który no, zaraz Wam pokażę, ponieważ ja już to pudełko otwierałam, <laughs> nie mogłam się tutaj doczekać, ale też druga sprawa jest taka, że chciałam Wam, po prostu chciałam zapoznać się z tymi produktami i przedstawić w sposób rzetelny, tak abyście dokładnie wiedzieli, o czym ja mówię. Przede wszystkim, żebym ja wiedziała, o czym mówię, a nie próbowała zgadywać, co znajduje się w środku. Także już je otworzyłam i dla mnie to już taka duża niespodzianka, jak dla Was podejrzewam, nie jest. Z tego, co pierwsze w ogóle rzuciło mi się w oczy, to zdecydowanie kolor. Te pudełka, jak kojarzycie, zawsze są takie w bardzo bladym, różowym kolorze. W tej chwili jest to taka fuksja, piękny, taki soczysty kolor. No i widać tutaj również znaczek Hebe, czyli ja już wiem tak naprawdę, że jest to współpraca właśnie drogerii Hebe z marką BEGLOSSY. I tutaj też będzie trochę produktów właśnie pochodzących z tej drogerii, które tak naprawdę właśnie są tak jakoś na wyłączność w większości mm, sytuacji dostępne właśnie w Hebe, także może być to coś zupełnie innego. Może przejdźmy już do środka tego pudełka, ale zanim, też jeszcze Wam potrzymam Was troszeczkę w niepewności, znalazłam tutaj magazyn BEGLOSSY, który ukazuje się co trzy miesiące właśnie w każdym pudełku. I tutaj są różne artykuły o kosmetykach, o ciuchach, o modzie, także magazyn po prostu, który możemy sobie poczytać. Również była tutaj wizytówka marki Gosh oraz taki bon na zakupy w Hebe za dziesięć złotych, ale warunkiem tutaj jest oczywiście wydanie jakiejś konkretnej kwoty, w tym przypadku pięćdziesiąt złotych. Mamy tutaj również kartę, którą możemy sobie wypełnić i dzięki temu będziemy członkiniami, czy też członkami właśnie drogerii Hebe. Możemy tutaj pewnie zbierać jakieś punkty, jeszcze nie przeczytałam tego regulaminu, ale zapoznam się na pewno. Oraz dostaliśmy również takie naklejki właśnie z Hebe, z różnymi tam napisami, hashtag Hebe na przykład, pięknie dziś wyglądasz, także coś takiego możemy sobie nakleić gdziekolwiek, tak naprawdę sobie mamy życzenie. Jest również ulotka, w której właśnie zaprezentowane są wszystkie produkty, no i do nich już chciałabym Was serdecznie zaprosić, bo w środku pudełeczko wygląda w ten sposób, tutaj jest taka piękna fioletowa kokardka, naprawdę ładnie wygląda to pudełko, muszę stwierdzić, i nawet ym, gdybym nie wiedziała, że y, właśnie, nawet gdybym wiedziała, że chociaż wiem, że Hebe ma właśnie motylka w swoim logo, to tak naprawdę ten motylek tutaj nie jest na tyle nachalny i, i naprawdę ładnie się prezentuje, y, nie kojarzy się tak wy, wybitnie właśnie z marką Hebe, także jest taki e, neutralny to motyw, bardzo ładnie to wygląda. Mm. I cóż, otwieramy.
Pudełko jest napchane po brzegi, to trzeba przyznać. Jest maleńkie, ale produktów jest sporo i tak jak już Wam wspomniałam, jest dodatkowo jeden produkt tutaj dodany właśnie za tą zwłokę, za to, że tak długo trzeba było na nie czekać. Zaraz Wam pokażę, co to dokładnie jest. Z tego, co tutaj wyczytałam na ulotce, to te produkty, które znajdują się w pudełku, mają troszeczkę przybliżyć nas do wiosny i lata, czyli pomóc nam zregenerować swoje stopy, swoją twarz, skórę oraz włosy, czyli takie atrybuty, które no, widoczne są, bardzo się rzucają w oczy właśnie wiosną i latem. No i zobaczymy w sumie, czy faktycznie tutaj wstrzelili się właśnie w wymagania kobiet. Pierwszym produktem jest faktycznie preparat do stóp. Jest to marka SheFoot, jest to pełny produkt, który normalnie kosztuje dwadzieścia jeden dziewięćdziesiąt dziewięć za pięćdziesiąt mililitrów. Jest to serum ultra regeneracyjne, które ma kompleks ceramidów, masło shea i jest przeznaczone do zniszczonych, popękanych i szorstkich stóp, który intensywnie regeneruje oraz łagodzi podrażnienia. Także tak wygląda ten nasz pierwszy produkt. Następnie, jeśli jesteśmy przy stopach, no to może zostańmy przy nich i pokażę Wam plastry, które były największym produktem, który tutaj znalazłam. I jest to marka PUREDERM i są to plastry na zniszczone pięty, które regularnie kosztują dziewiętnaście dziewięćdziesiąt dziewięć za cztery sztuki, czyli całe to jest produkt tutaj w tym momencie w tym pudełku. Jest to intensywna terapia opracowana, aby nawilżyć, ukoić suchą i zrogowaciałą skórę pięt, a składniki takie jak em, olej jojoba czy olej z drzewa herbacianego intensywnie zmiękczają i nawilżają skórę właśnie pięt. Także no, tak to wygląda. To jest zupełnie dla mnie nowość, niczego takiego wcześniej jeszcze nie widziałam i nigdy przede wszystkim nie używałam, także jestem bardzo ciekawa tego produktu. I następnym produktem, który znalazłam w tym pudełku, jest ta pomadka, którą mam dzisiaj na ustach. Ona wygląda w ten sposób, ma takie matowe opakowanie i jest to odżywcza pomadka do ust, tak się ona nazywa. Cena regularna, bo to jest pełnowartościowy produkt, to trzydzieści jeden dziewięćdziesiąt dziewięć za cztery gramy. Ten kolor, jak tutaj możecie zobaczyć, to jest taki pomarańcz, coś takiego z takim, z taką delikatną poświatą, z czymś takim, e, to nie powiedziałabym, że to jest brokat, ale jest to tak jakby delikatny taki połysk, e, kolor taki delikatnie marchewkowy, ale połyskujący. Bardzo fajnie wygląda. Em, tutaj jest napisane, że są to, mm, jest to pomadka, która nadaje gładkie, jedwabiste i niesamowicie połyskujące usta i z tym się mogę zgodzić. E, dzięki dużej koncentracji pigmentów pomadka nadaje intensywny, kuszący, długotrwały kolor. Co do trwałości, to nie mogę tego jeszcze stwierdzić, dlatego że nałożyłam, nałożyłam ją może jakieś pół godziny temu, ale faktycznie wygląda dość ciekawie. Myślę, że przy tej mojej czerni tak dosyć, e, mocno jest widoczna. Ciekawa jestem, czy Wam się podoba, jak ona wygląda. Dajcie mi znać. Następnie pokażę Wam, e, dwa produkty do pielęgnacji włosów i pierwszym z nich będzie maseczka, e, do włosów z olejkiem arganowym z firmy ProSalon. I tutaj mamy naprawdę malutkie opakowanie, ponieważ ona normalnie, regularnie ma aż kilo, e, także, Ta cena wtedy za te kilo to jest dwadzieścia osiem dziewięćdziesiąt dziewięć. My tu mamy takie, taką kapeczkę, tak naprawdę tego nie ma dużo, bo tutaj jest pięćdziesiąt gramów. I to jest maseczka, która ma regenerować, nawilżać, przywracać włosom siłę, witalność oraz nadawać niepowtarzalną gładkość i połysk. Trudno mi powiedzieć, czy tak będzie działała, ponieważ no, dopiero, dopiero tylko zdążyłam ją powąchać. Jeśli chodzi yy, o zapach, no to muszę Wam powiedzieć, że jest taki bardzo słodki, konsystencja jest taka budyniowa, yy, kolor biały. Na razie trudno jest tutaj się cokolwiek wypowiedzieć, kompletnie nieznana mi firma ProSalon, ale jest napisane też profesjonal, czyli mogę się zasugerować, że ma działać profesjonalnie, dam Wam znać oczywiście o tym. Kolejnym produktem do włosów będzie maseczka i to jest maseczka w takim opakowaniu, które jak wciśniemy, to ono już nam nie wróci do stanu pierwotnego, także może to wskazywać o jakichś składnikach aktywnych. Zaraz zobaczę, czy tak faktycznie jest, chociaż tutaj trzeba byłoby się mocno zagłębić w skład, ale bardzo często takie opakowania jakby wskazują na to właśnie, że są jakieś aktywne składniki, które muszą być w takich właśnie opakowaniach zamknięte. Jestem ciekawa, czy tak jest, chociaż regularnie widzę, że opakowanie jest takie zwykłe, okrągłe. Jest to marka Phyto, e, nazywa się to maska do włosów Phytokeratine. E, ultra regenerująca maska do włosów osłabionych, uszkodzonych. Przywraca objętość, elastyczność i blask. I tutaj cena jest, powiem Wam, dość duża, bo mm, za dwieście mililitrów to jest sto sześć i dziewięćdziesiąt dziewięć groszy. My dostaliśmy pojemność pięćdziesiąt mililitrów, także i tak to jest sporo w sumie tak naprawdę. Jestem bardzo ciekawa, nie ukrywam, ponieważ mówię, to opakowanie mnie jakoś tak intryguje. Możliwe, że tak jak powiedziałam, wcale nie jest, ale widząc takie opakowanie, które jest takie bardzo solidne, aluminiowe, mi to mówi, że ta maska coś ma w sobie takiego dobrego, więc jestem bardzo ciekawa i też nigdy się z tym produktem jeszcze nie spotkałam. I mamy dwa ostatnie produkty. Pierwszy to jest prezent i to jest, są kolczyki. Chciałam właśnie je dzisiaj pokazać Wam, przymierzyć, ale nie wiem, czy byłoby coś w tle właśnie mojego swetra widać. Są to po prostu takie mm, kolczyki z firmy Cat and Cat i po prostu tak, tak się prezentują. Cena to jest dziewięć dziewięćdziesiąt dziewięć. Teoretycznie jest to napisane, że są to kolczyki na wygodnych sztyftach z najmodniejszych wzorach sezonu. W beGLOSSY znalazły się modele z kolekcji Satin Chic oraz z kolekcji Glamour. I nie wiem, jaka jest moja w sumie kolekcja, ale wyglądają w ten sposób. Mam nadzieję, że gdzieś tam je kiedyś sobie założę. Ostatni produkt, który znalazł się w pudełeczku i moim zdaniem jest najlepszym produktem, ponieważ ja długo myślałam o czymś takim, o zakupieniu czymś ta-, czegoś takiego. Jest to krem z firmy Bandi. Jest to krem z kwasem migdałowym i polihydrokwasami.
Krem, który nawilża, działa złuszczająco, biostymulująco, odświeża skórę, oczyszcza, zwęża rozszerzone pory, redukuje nadmiar sebum i usuwa oznaki zmęczenia. I to jest krem, który normalnie pięćdziesiąt mililitrów kosztuje sześćdziesiąt osiem dziewięćdziesiąt dziewięć, a my dostaliśmy trzydzieści mililitrów, czyli naprawdę całkiem sporo. Tutaj był do wyboru właśnie ten krem, e, eksfoliacyjny, albo był też do wyboru krem z firmy Bandi również, energetyzujący, multiaktywny Cocktail Female. I tak naprawdę ja się cieszę, że dostałam właśnie ten, ponieważ już dawno myślałam nad tym, aby użyć jakiś krem, który, czy peeling, który miałby również za zadanie troszeczkę złuszczać martwy naskórek. I ten prawdopodobnie tutaj mógłby w tym dobrze zadziałać. Jest to, tak jak już wspomniałam, krem z kwasem migdałowym. No, zobaczymy. Na razie moja skóra, jak wiecie, odpoczywa i nie używam żadnych takich różnych specyfików do twarzy, które mogłyby je nie, niepotrzebnie podrażnić, ale na pewno go sobie tutaj schowam, e, poczeka na, na mnie i zastosuję i dam Wam znać. Kiedyś już miałam krem e, z firmy Bandi i byłam bardzo zadowolona, także cieszę się, że właśnie coś takiego dostałam. No i wychodzi na to, że pudełko jest puste. Tutaj tylko i wyłącznie mogę znaleźć ten tak zwany przeze mnie anieli włos w kolorze fioletowym, czyli równie piękny, bardzo ładny, daje to kontrast, bardzo mi się to podoba. Szukałam, szukałam, dlatego że powiem Wam, że tutaj na kartce wyczytałam, że osoby, które są V I P-ami, gdzie ja się do nich nie zaliczam, e, dostały jeszcze z firmy Bandi stymulator wzrostu rzęs i brwi. Mm, I to jest akurat wartości sto sześćdziesiąt sześć złotych, więc po prostu jak to zobaczyłam, mówię, jejku, szkoda, że ja nie jestem tym V I P-em. No a V I P-em można właśnie zostać w sposób taki, że prenumerujemy właśnie mm, pudełeczka BeGlossy przez minimum pół roku i wtedy dostajemy właśnie taki prezent, także wielka szkoda, bo akurat coś takiego do stymulacji moich rzęs i, i brwi by się przydało, ale no tak jak mówię, nic tu już nie znalazłam, więc pudełko jest puste. Serdecznie Wam dziękuję za oglądanie, mam nadzieję, że Wam produkty się podobały. E, jeśli tak i któreś bardziej lub mniej, to dajcie znać, jestem bardzo ciekawa Waszych opinii, a może też subskrybujecie pudełka i dostaliście może jakieś inne warianty, albo może dostaliście właśnie tą odżywkę do rzęs i brwi. Dajcie mi znać w komentarzu, a tymczasem Wam dziękuję za oglądanie i pozdrawiam. Pa, pa!